A, E, I, O, U, E, A, E, I, O, U, Y. A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y. A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y. Cześć! Pomarańczowy Kruk wita Was z Finlandii. Znajduję się w tej chwili 7 km od granicy fińsko-rosyjskiej. Dzierżę bazookę. Taka sytuacja. Kurczę. Może zaciekawił Was tytuł tego filmiku. Wszystko w tym tytule jest jak najbardziej zgodne z prawdą. To jest tak zwana bazooka, inaczej potiputki, czyli przyrząd do sadzenia drzewek. Przyjechaliśmy dzisiaj tutaj 150 km od naszej lokalizacji, gdzie żyjemy, na kempingu w północnej Finlandii. Przyjechaliśmy 150 km. Byliśmy nawet 2 km od granicy z Rosją, ale skręciliśmy i nasze pole, to jest właśnie to pole, posadziliśmy tu łącznie dzisiaj w piątkę ponad 11 tysięcy drzewek. Ja sam posadziłem, zaraz niech policzę, 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca drzewek. Ten przyrząd bardzo pomaga w sadzeniu, ponieważ no, sadzonka przelatuje przez tą potiputkę, czy pottiputki, bazookę i jest to wszystko o wiele prostsze. Ale też trzeba więcej sadzić, żeby zarobić tyle pieniędzy, ile bez tej pottiputki.
Także taka sytuacja, no, w czasach niepokoju, w czasach, kiedy jest wojna, kiedy są różne nieciekawe newsy pojawiające się w mediach. Ja nie śledzę za bardzo mediów i polecam, ale co, no sobie jestem na granicy fińsko-rosyjskiej z tą bazooką. Może podjedziemy za chwilę. Skończyliśmy pracę. Może podjedziemy na granicę zobaczyć. Bazooka będzie schowana do samochodu. Dobra, lecę, bo koledzy czekają. Jutro trzeba pracować. Hej! Aha! Aha! Zapomniałem o jednym ważnym przesłaniu. Peace and love. Pokój i miłość. To jest przesłanie. Aha, kliknęliście w taki tytuł, że bazooka i tak dalej. A tu przesłanie tego filmiku to jest las, natura, spokój, zrównoważenie, pokój, miłość. Cześć!
We are in Russia.
No.
Kurwa, czemu tutaj tak pusto jest?
No.
A jak na strzelnicy teraz garnów, nie?
Zabłądziliśmy.
Moje.
Nie, to w Rosji może być zakaz fotografowania, nie?
No muszę przejść za ten szlaban.
A czerwone, w ogóle jest zamknięta granica.
Nie, nie. No.
Albo się podjeżdża i wtedy, nie?
Dobra, wychodzimy na chwilę, trzeba zrobić zdjęcie, cyknąć.
Selfie?
Jest jeszcze takie. Już takie mam. Dobra, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy.